Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna z tej strony. Myślę, moi drodzy, że u Was wszystko w porządku, czujecie się zdrowi i bezpieczni. Ja tutaj opanowuję swoje kamery, bo musiałam użyć innej kamery. Moi drodzy, bo są problemy techniczne cały czas. I ja po prostu nie jestem taka biegła w tych technicznych sprawach, no ale nie będę Wam zanudzała. Na razie myślę, że będzie dobrze tutaj z tym nagrywaniem. Moi drodzy, tarot, rozkład na 3 miesiące, nazwałam ten horoskop letni, czerwiec, lipiec, sierpień. Karty Lenormand, karty energii, inspiracji. Zobaczę, co tutaj będzie dla Was, kochani, kochane lwy. Także zaczynamy. Lew. Czerwiec. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, co dla lwa w czerwcu. Lew. Lipiec. Lipiec. Sierpień. Kochani, jak tutaj wszystko mi leci z rąk dzisiaj. Sierpień. Drogie lwy, proszę o chwilę cierpliwości. Karty Lenormand. Wsparcie. Wiadomości. Dobrze, zaraz zobaczymy, kochani. Tu dołożyłam dla jasności inspirację jeszcze dla Was. Postanowienia, działanie i, kochani, beztroska. No dobrze, zobaczymy dalej. Zaczynamy od miesiąca czerwca, kochane lwy. Dużo wiadomości idzie do Was od początku miesiąca. Mogą być to nowiny od kolegów, koleżanek, ale też, moi drodzy, <clears throat> jakieś listy, SMS-y, dużo takiego kontaktowania się. Także lew będzie tutaj bardzo, bardzo zajęty towarzysko na początku czerwca. Będzie jakieś świętowanie, będą imprezy na pewno. Także Będziecie troszeczkę zastanawiać się, gdzie tutaj się wybrać, do kogo na urodziny czy na imprezę, bo będziecie mieli tutaj bardzo dużą ilość zaproszeń. Ale też, drogie lwy, bardzo intuicyjnie kobieta będzie Wam mądrze pomagała w czerwcu. Też trochę będziecie zastraszeni. Nie wiem czemu tu będziecie się obawiać. Może obawa o swoje życie, jakieś takie lęki przyjdą do Was. To mogą być jakieś koszmary nocne. Także koniec miesiąca czegoś się będzie lew obawiał bezpodstawnie, bo macie bardzo duże wsparcie w czerwcu. Pamiętajcie o tym. Jeśli nie będziecie mieli, znali jakiejś odpowiedzi na pytanie, to na pewno ta kobieta doświadczona bardzo Wam pomoże. Zdrowie będzie raczej dobre, ale tak jak mówię, trochę stresu, trochę niespania po nocy. W lipcu natomiast <clears throat> również jest dużo wiadomości koło Was. Jest czas na to, abyście się z kimś zaprzyjaźnili. Tak samo w czerwcu macie dużo osób koło siebie i tutaj też jesteście bardzo lubiani, drogie lwy. Macie wsparcie, też kobieta, mężczyzna jest koło Was i Wy możecie od nich otrzymać dużo takiej pozytywnej energii. Jeśli będziecie czegoś potrzebować, na pewno tą pomoc uzyskacie, to jest na pewno. Czas też spędzony poświęcony Waszemu hobby. Również będziecie tak czuć oczyszczenie, spokój, znajdziecie taki balans życiowy. Osoby mogą samotne, single, mogą się tak zaprzyjaźnić, że z końcem miesiąca lipca będą myślały o zawarciu związku małżeńskiego, będą planowały ślub. Także może być tak. Niektórzy z Was zdecydują się na naukę, czytanie, dokształcanie się. Także możecie robić to w ramach właśnie samo nauczania, tak? Samemu będziecie sobie organizować czas, moi drodzy, rozwijać swój jakiś talent. Także lipiec bardzo ciekawy. Czeka Was również w lipcu wiele rozmów i moi drodzy, o finansach będziecie bardzo rozmawiać, myśleć.
Ale przede wszystkim lwy będą podejmowały działanie. Podejmuj działania. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postanowienia pierwszego kroku. Czyli macie w lipcu działanie. Pomimo tego, że wasze życie takie prywatne jest bardzo bujne w czerwcu, w lipcu, to wy cały czas działacie, rozwijacie swój talent. Także tutaj jest bardzo dobry czas na to. Również, moi drodzy, zdrowie raczej tutaj w balansie, w umiarkowaniu będzie wszystko raczej w porządku. Drobne jakieś dolegliwości, wiadomo, każdy może mieć, ale myślę, że lwy będą w dobrej kondycji. Mówię drobne dolegliwości, mam na myśli bóle zatok, drobne na przykład jakieś przeziębienia, układ moczowy, nerki, na to zwróćcie uwagę. Ale moi drodzy, powiem Wam szczerze, że będziecie sobie świetnie radzić czerwiec, lipiec. To Wam powiem na pewno. W sierpniu już będzie gorzej, bo będziecie czuć duże przemęczenie. Stawy kości mogą Wam dokuczać. Kończycie jakiś projekt w sierpniu, chcecie zmiany i to Wy chcecie tej zmiany, chcecie transformacji. Na pewno dużo z Was zmieni swoje plany. Zakończy pewną działalność, pewien etap w życiu, bo tu przy dziesiątce buław to coś kończycie w sierpniu i zaczynacie żyć w komforcie i zaczynacie myśleć o swoich sprawach. Spotkania z przyjaciółmi również druga połowa sierpnia, czas spędzony właśnie poświęcony sobie, ale też dwie kobiety koło Was, bardzo wrażliwe, uczuciowe, które są właściwie bardzo pomocne w sierpniu. Otrzymać możecie wiadomość, moi drodzy, która zmieni być może Wasze plany, ale też pamiętajcie o tym, że właśnie w sierpniu macie koło siebie energetykę bardzo dużo miłości oraz maga patrzącego w lustro, spoglądającego w lustro. Także tutaj macie, kochani, bardzo dużo możliwości, bo możecie się zakochać, tu możecie zaczynać, kończycie, bo jest transformacja i zaczynacie w magu na nowo nowe działania. Coś się kończy, coś zaczyna w sierpniu u lwa. Także jest podpowiedź od opiekuńczych kart, beztroska. Co powinniście zrobić? Pobawić się z dzieckiem. Dziecko to Twój najwspanialszy nauczyciel. Także możecie się uczyć takiej beztroski w sierpniu od dzieci, poczuć się na nowo dzieckiem, odpocząć od problemów. Możliwe, że będziecie mieli urlop w sierpniu, a niektóre osoby przystąpią do nowej pracy, do nowej działalności. Może pomyślicie coś nad właśnie swoim biznesem, znajdziecie coś dla siebie. Na pewno lew przez lato będzie rozwijał swoje talenty, będzie działał. Dużo ludzi przyjaznych koło Was, dobre zdrowie, kochani. No uważajcie na kości, stawy w sierpniu i problemy skórne. Także ja bym powiedziała, że macie bardzo cudowny okres tych 3 miesięcy, raczej spokojny, przyjaźni ludzie są koło Was, także tylko należy się cieszyć. Podejmujcie dobre decyzje, tylko dobre i tego Wam życzę oraz dużo, dużo zdrowia. Trzymajcie się, do usłyszenia.